Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w moim podcaście. Ja nazywam się Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Witam Was przede wszystkim po dłuższej przerwie, ponieważ słuchacze podcastu musieli troszkę czekać. Przerwa nam się wydłużyła, ale dzisiaj pomyślałam sobie, że powiem Wam dlaczego, czym to było spowodowane, co tam w ogóle u nas słychać, co słychać u motywatorki, jak działalność motywatorki, jak moje odchudzanie, więc no dzisiaj nie będę Was edukować. Dzisiaj po prostu pogadamy sobie o motywatorce. <laughs> Zapraszam. Na wstępie Wam się wytłumaczę. My mieliśmy z mężem taki plan, że nagrywamy kurs. Ja nagrywam, mąż montuje i zajmuje się sprawą techniczną, więc wszystkie wolne zasoby, jakie mamy, pójdą w kurs, bo nie wiem, czy Wy wiecie, ale mój Andrzej pracuje w pracy normalnej, <laughs> a ja jestem w domu z Agatką, z moim dzieckiem, z moją córką. Bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że Agatka to, to nasza córa, bo może ktoś trafił po raz pierwszy na moje media społecznościowe właśnie na ten odcinek podcastu. Więc to niestety nie jest tak, że kiedy chcemy zrealizować dodatkowy projekt, a realizacja kursu jest dodatkowym projektem, to mamy gdzieś jakieś godziny zaoszczędzone w życiu na to, żeby to wprowadzić na rynek. No i niestety musieliśmy coś poświęcić. Poświęciliśmy podcast, ale wszystko się przedłużyło. Przedłużyło się też dlatego, że nie zawsze każde nagranie szło tak, jak ja chciałam i chyba z dwie albo trzy lekcje ja powtarzałam. Całe nagrywki, całą lekcję, wiecie o co chodzi. A to jest wielkie przedsięwzięcie, bo jest organizacja opieki do dziecka, znaczy no po prostu Andrzej wtedy się opiekuje Agatką, ale musicie się wstrzelić w takie godziny, <laughs> żeby móc to swobodnie nagrywać. To nie może być czas, kiedy na przykład yy, dzidzia się staje bardziej płaczliwa. A jeszcze, jak na złość, mamy remont pod, dom, pod domem, który się nie skończy. Znaczy yy, skończy się za około rok, bo tak w plan, no ponad rok, bo yy, plany są takie, że półtora roku będzie trwała cała przebudowa wielkiej ulicy u nas yy, przy chacie. No, więc wyobraźcie sobie, że jest, było tyle zmiennych, że to nagrywanie kursów wcale nie było takie łatwe, jak mi się wydawało. Znaczy w ogóle to nie jest łatwe, po prostu <laughs> wcale nie było łatwe znalezienie sprzyjających warunków, żeby to nagrywać. Ale już jesteśmy. Chciałam wam tylko powiedzieć, czym to było spowodowane. Już jesteśmy i przy okazji wam powiem, że tak jak bardzo chciałam nagrać ten odcinek, żeby wam opowiedzieć, co u mnie, to przy okazji wam powiem, że tak, że wydaliśmy kurs, kurs, który sprzedał się bardzo dobrze, kurs, który zgromadził masę kursantek, które już dają mi feedback, że są bardzo, ale to bardzo zadowolone z tego, co je spotkało w tym kursie, z tego, co tam widzą, co tam słyszą i czego się tam uczą. W momencie, kiedy ja nagrywam Ten podcast, my jesteśmy już za połową kursu, także jestem przeszczęśliwa. Dodatkowo zbliżam się także do premiery wiosennych jadłospisów. Nie znam jeszcze daty premiery, ponieważ muszę poczekać na teksty od korektorki <laughs> oraz na okładki od graficzki, więc wiecie, dopiero jak będę wiedziała, kiedy dziewczyny skończą swoje pracę, będę mogła podać do, dokładną datę premiery. Moja praca jest skończona, ja już jadłospisy napisałam, także teraz tylko czekam na tą całą otoczkę. Poza tym po wydaniu kursu moja głowa, nie wiem, jakoś tak eksplodowała od pomysłów i muszę wam powiedzieć, że muszę siebie powstrzymywać, żeby nie robić wszystkiego naraz, bo mi po prostu się otwierają nowe szuflady w głowie na filmy, na materiały, na e-booki, na przepisy, na wszystko. Także regularnie też w miarę publikuję wszystko na Instagramie lub i na Facebooku. Też nie wiem, czy wiecie, ale będę częściej publikowała na YouTubie, ponieważ w poniedziałki planuję wydawać podcast, a w czwartki film. No, no i to tyle, co wam chciałam powiedzieć, co w działalności u motywatorki. Ja teraz wam powiem, jak tam idzie mi odchudzanie. No i tutaj przejdziemy y, do ulubionej części <laughs> tego podcastu. Na, pew- na pewno większość z was jest tutaj po to, żeby o, słuchać o odchudzaniu, a nie o tym, jak nam idzie działalność gospodarcza. <laughs> Słuchajcie, mm, może inaczej. W lutym szło świetnie. Ja nie wiem, co, znaczy nie, ja teraz już wiem, co się wydarzyło w lutym, że szło świetnie. Po prostu miałam dograną opiekę do Agatki, regularną. Trzy razy w tygodniu wpadał ktoś na dwie godziny. Takie dwie godziny, nawet ze mną w domu jak jestem, bo ja absolutnie nigdzie nie wychodziłam, też nie ma gdzie, umówmy się. To okazywało się teraz z perspektywy czasu dla mnie zbawienne, bo ja mog- miałam szansę robić trening, wykąpać się po tym treningu, zrobić sobie kawę i na przykład w spokoju i w ciszy napisać post na Instagramie. Mamy żywych takich dzieci, które wiecie, tam biegają i są bardzo takie energiczne. Wiedzą pewnie, że to nie jest takie łatwe zrobić coś przy okazji przy energicznym dziecku. Ja tak mam. To nie jest tak, że ja mogę usiąść w telefonie w kącie z Agatką, ona się bawi, ja udaję, że się z nią <laughs> bawię i piszę posta na Insta. Absolutnie tak, tak nie jest. Więc takie dwie godziny były dla mnie zbawienne. I odchudzanie w lutym mi szło świetnie, bo wszystko było takie zaplanowane, tak wszystko ze sobą grało. Tu trening, tutaj czas na zrobienie obiadu, to jedzenie też było takie, hmm, chciałabym powiedzieć zaplanowane, ale nie wiem jak to nazwać. Naturalnie mi to wszystko przychodziło i zupełnie nie wypadałam z tego swojego planu. I przyszedł marzec. Chyba początek marca to też u mnie był P M S, więc na początku zwalałam wszystko, że no, że tak ci się nic nie chce i ciągle miałam ochotę na słodkie i na słone i na słodkie i na słone, a najlepiej to na niezdrowe od razu jedzenie, że ciągle chodziłam i że to możemy zamówić pizzę jak coś. No, dzięki Andrzejowi nie zamawialiśmy za każdym razem, kiedy ja to sugerowałam, bo tak to byśmy skończyli, wiecie, co drugi dzień z pizzą w domu. A Andrzej jakby stopował mnie, że nie, nie możemy. <laughs> Nie zamawiamy dzisiaj, dzisiaj nie jest ten dzień.
No, no i tak się bujałam, bujałam i nagle mi się rozsypały właśnie wszelkie takie logistyczne plany z pomocą do Agatki i okazało się, że już w sumie to nie mam kiedy ćwiczyć, że w- mogę tylko wieczorem, kiedy już położę dziecko, bo jestem cały dzień sama z młodą. Oczywiście Andrzej wraca po południu i, i ją ode mnie przejmuje i, i też się z nią bawi, ale ja, no to jest, wiecie, po obiadach wszystkich i ogarnięciu się, wyjściu z psem, to jest praktycznie po osiemnastej. Ja wtedy absolutnie nie mam ochoty ani siły ćwiczyć. Ja wyglądam jak dętka wtedy i też się tak czuję. Po prostu jak taki flak. Więc w marcu moje odchudzanie y, szło bardzo źle. Idzie dalej bardzo <laughs> źle, bo wciąż jest marzec. Może nie, że bardzo źle, bo staram się ćwiczyć. Jak tylko jest okazja, no i też Paulina nas odwiedza raz w tygodniu, to wtedy <laughs> jak najbardziej ćwiczę, ale w porównaniu do, do tego, jak ładnie to szło w lutym, to mm, absolutnie nie mam się czym pochwalić. Ja, kwietniowe ważenie, nie wiem, co przyniesie. Co nie przyniesie, to ja biorę to na klatę, bo jestem świadoma po prostu swoich wyborów, aczkolwiek uważam, że nie byłam świecącą przykładem motywatorką w marcu, ale to też na tym nie polega. Ja też dlatego wam mówię o tym gorszym miesiącu w życiu, bo tak wygląda życie. No umówmy się, że choćbyśmy stanęli na rzęsach i chcieli wprowadzać najpiękniejsze zmiany i najpiękniejsze nawyki i w ogóle zmieniać swoje życie, no to umówmy się, że życie nie działa w ten sposób, że każdy um, filar tego życia będzie sprzyjał temu odchudzaniu. Nie ma tak, że nagle wszystko się zmieni, bo ty się odchudzasz, więc tak, więc nie wysypie ci się opieka do dziecka, nie wysypie ci się na przykład, nie wiem, praca, nie wysypie ci się samopoczucie, zdrowie. No absolutnie tak nie jest. I prędzej czy później każdego, kto się odchudza, dopada coś takiego jak zwykły, szary dzień, który mu pokazuje, no spójrz, no to nie jest jednak takie proste. Jednak możesz mieć depresyjne dni, możesz mieć smutne, płaczliwe dni, kiedy po prostu jedyne, o czym marzysz, to zamówienie pizzy tłustej i cieplutkiej, która, no, chciałabym powiedzieć, ukoi twoje nerwy. No bo tak, bo niektórzy z nas jedzą pod wpływem emocji, niektórzy z nas mają podpięte do tej emocji właśnie zamawianie pizzy. I dlatego też wam o tym mówię, o tym, że mnie spotkał gorszy miesiąc, żebyście mieli szansę usłyszeć, że my wszyscy tak mamy. Nawet ludzie, którzy zajmują się tym zawodowo, jakby nie patrzeć, nawet ludzie, którzy wiedzą na ten temat bardzo dużo, mogą mieć gorsze momenty i to jest zupełnie naturalne. Ja bym była zdziwiona, gdybym ja gorszych momentów nie miała. A wiem, co wam jeszcze miałam powiedzieć, że u mnie to też jest związane z tym, te gorsze momenty, że jak mi się wymyka spod kontroli plan, to ja wtedy czuję, że tracę grunt pod nogami. No i na przykład z ćwiczeniami mi się wymknęło, bo nie mogłam już liczyć na regularną pomoc przy Agatce.
No jak wiecie, popołudniami i wieczorami, kiedy tata wraca, no to ja już nie chciałam ćwiczyć. Da- dalej tak mam, że jedyne o czym marzę, to żeby się położyć, albo wtedy jeszcze szybko coś pracuję, nie? Nie wiem, piszę jakiegoś posta na zaś, odpisuję na maile czy coś takiego. Ale ja też tak mam, że zawsze mi się wysypuje dieta przed premierą jadłospisów i absolutnie nie dlatego, że jestem taka zapracowana i tak dalej, i tak dalej, tylko ja gotuję do tych jadłospisów bardzo dużo i czasami gotuję, staram się zwykle gotować przy okazji, czyli no normalnie nakładam jadłospisy na naszą dietę, czyli śniadanie jak z jadłospisu, obiad jak z jadłospisu i sobie testuję te rzeczy. Ale jako że jestem człowiekiem, który lubi robić dużo rzeczy naraz i lubi mieć robotę zrobioną do przodu, to często jest tak, że ja na przykład gotuję dwa albo trzy obiady czy śniadania z jadłospisów, dwa albo trzy pomysły, a że jestem osobą, która nie marnuje jedzenia, która nie wyrzuca jedzenia, to potem my to zjadamy. I siłą rzeczy gdzieś tam człowiek zjada po prostu za dużo, no bo za dużo tego ugotował, no to nie wyrzucę, no to trzeba zjeść. I to też jest ważna obserwacja dla mnie, że zawsze przed premierą, jak ja gdzieś tam to gotuję, a to żeby zrobić zdjęcia, to żeby przetestować, a to żeby coś dopracować, to, mm, to, to wtedy nie służy to mojej własnej diecie, bo ktoś to wtedy musi zjadać. Oczywiście to jest pyszne jedzenie, zdrowe, dietetyczne często i tak dalej, i tak dalej, no ale na, na przekroczenie swojego zapotrzebowania nie ma mocnych. Na pewno nieraz się zdarzyło tak, że zamiast jednej porcji zjadłam dwie porcje, bo coś wyszło przepyszne albo po prostu ugotowałam czegoś za dużo. I to tyle, co u mnie. Teraz czekam na wasze komentarze. Co tam u was? Jak wam mijała dieta w lutym, jak wam mijała dieta w marcu? Jakie macie plany na Wielkanoc? Czy w ogóle u was Wielkanoc jest odchudzana? Bo ja wam powiem, że Wielkanoc to są przepyszne święta według mnie. Pieczone mięsa, sałatka jarzynowa, jajka, jajka często faszerowane. Uwielbiam wielkanocne zupy, żurek, białą kiełbasę. Nie no, dla mnie w ogóle Wielkanocy nie da się odchudzić. Nie no, da się, no jasne, że jarzynową można zrobić na majonezie light albo majonez rozjogurtowić, jak ja to mówię. Mm, także tak, to jest pół żartem, pół serio. W każdym razie u nas raczej nie ma takiego uficania wielkanocnych dań. Mi się czasami udaje przemycić coś bardziej fit, czyli jajka faszerowane na przykład serkiem i łososiem. A tak to raczej idziemy zgodnie z tradycją, także czekam na to, jak to wygląda u was. No i będę kończyć powoli. Słuchajcie, rozkręciłam się tym odcinkiem. Już następne będą pewnie bardziej w stronę tak edukowania, opowiadania i tak dalej. Chciałam też wam zaktualizować sytuację. Po premierze jadłospisów wiosennych planuję odpocząć i za bardzo się nie rzucać na żadne projekty, ale uwierzcie mi, że pomysłów jest tyle w głowie, że gdzieś tam jedną ręką albo chociaż palcem u stopy będę pchać to wszystko do przodu, ale to na razie wam nie mówię, jeszcze nie, nie będę wyskakiwać przed szereg.
Wszystko przed nami, wszystko zobaczycie, o wszystkim będę na pewno mówić. Właśnie, a gdzie? Na moim Instagramie i na moim Facebooku, gdzie Was serdecznie zapraszam. Jeżeli jeszcze mnie tam nie śledzicie, to wiecie co robić. Jeżeli podobał Wam się ten podcast, to pamiętajcie o łapkach w górę i o subskrypcji tego kanału, jeżeli go oczywiście słuchaliście na YouTubie. Jeżeli gdzie indziej, to zawsze możecie wpaść na YouTube'a i zostawić po sobie ślad i dać znać, gdzie słuchaliście. A ja tymczasem kończę. Dziękuję Wam bardzo za Wasz czas. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.